I spójrzcie tylko, już wiemy, dlaczego to się nazywa Wenecją Północy. Jest przepięknie, a to dopiero początek.
Następnie pójdziemy tym mostem na nową część miasta, tak zwane Neustadt. No i mamy budkę z pamiątkami.
Po co tu dzieci przyszliśmy?
Pokaż.
Miśka, kolejna pamiątka do kampera.
Pokaż do kamery.
Biały miś z napisem Drezno. I już zbliżamy się do naszego kampera. Zobaczcie, stoją cztery. Naprawdę spokojny parking. Cześć, witajcie!
Hello! Nasz przedostatni dzień ferii. Byliśmy już w Polsce, czyli Karpacz i Świeradów zaliczyliśmy. Zaliczyliśmy Czechy, czyli Liberec i teraz co zostały nam?
Pora na Niemcy! Jedziemy do Drezna. Piękne miasto. Nie byliśmy nigdy.
Jedziemy zwiedzić. Bądźcie z nami, pa!
Dojechaliśmy do Drezna. Słuchajcie, gramy jeszcze w Scrabble. Cześć, witajcie! Hejo!
Hej, witamy w kolejnym dniu, czyli w Dreźnie, a oto nasz parking. Tadam!
Tada!
Tak sobie staliśmy. Tutaj trzy kampery stały oprócz naszego. Zobaczcie. Wrzucimy wam pineskę w opisie filmu z tą miejscówką, bo jest super miejscóweczka.
10 minut od właśnie tych taras centrum.
Centrum od Starego Miasta.
20 minut.
I słuchajcie, i 6 euro za dobę ten parking kosztuje. Jest parkomat obok, także możecie sobie opłacić, tylko pamiętajcie, żeby mieć bilon, bo nie można kartą ani banknotami płacić, tylko bilonem lub na aplikacji Easy Park my płacimy sobie. Słuchajcie, jestem trochę podziębiony, ale idziemy zwiedzać to piękne miasto. Słuchajcie, miasto ma ponad 1 milion mieszkańców. No jest jak dla mnie przepiękne.
I mimo że jesteśmy w centrum miasta, to naprawdę tu jest cisza, spokój, nic nie słychać, że coś jeździ.
Tak. No to miasto jest zwane Wenecją Północy. No zobaczycie dlaczego. Ruszamy w drogę.
Zobaczymy sami, chodźcie z nami.
Chodźcie. Za nami znajduje się Kościół Świętego Krzyża. Miasto podzielone jest na dwie części. Altstadt i Neustadt. Stare miasto, nowe miasto. Oj, kawę, oblałem się kawą. Do nowego miasta trzeba przejść przez most.
I spójrzcie tylko, już wiemy, dlaczego to się nazywa Wenecją Północy. Jest przepięknie, a to dopiero początek.
Chodźcie tam na górę.
Niestety tutaj większość jest w remoncie, ale spójrzcie, jak pięknie.
Robi wrażenie. No. Ale wrażenie mega. Przepięknie, nie?
To, co może wydać Wam się ciekawe, miasto zostało praktycznie zbombardowane przez angielskich lotników i amerykańskich w 1945 roku i to wszystko jest odbudowane, słuchajcie, nawet ten most, po którym będziemy szli później. Także to wszystko jest odbudowane, no niesamowite. Sprawia wrażenie, jakby to miało setki lat. A my sobie tak podróżujemy w tych pięknych okolicznościach.
Jest tutaj naprawdę mega pięknie, a my się kierujemy na tarasy Brühla.
Bryla, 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 bryla. Bentley.
A my wchodzimy teraz na tarasy Brühla. Następnie pójdziemy tym mostem na nową część miasta, tak zwane Neustadt.
No tarasy robią mega wrażenie, ale podejrzewam, że przyjeżdżając tu wiosną, latem, to dopiero jest przepięknie, jak zakwitną właśnie drzewka, tu pewnie będzie pełno kwiatków. Ja lubię takie klimaty.
Idziemy na drugą stronę, do nowej części miasta, mostem, który przypomina most Karola w Pradze.
Taki deserek. Most Karola w Pradze.
My jesteśmy już na drugiej stronie mostu, rzeki, ale co, wracamy chyba, nie?
Za dużo na dzisiaj, bo musimy jeszcze wrócić, coś zjeść, zakupy i dzisiaj do domku powrót, ale to jest chociaż przyczyna tego, że wrócimy tu jeszcze raz zwiedzić właśnie nowe miasto kolejnym razem i zwłaszcza wieczorem, bo musi być tu pięknie.
Nowe miasto. Dokładnie, wieczorem, szczególnie wieczorem, jak to oświetlenie tutaj będzie włączone, no mega.
A teraz kierujemy się do najbardziej znanego kościoła. Kościoła jakiego?
Kościół Marii Panny, który był też praktycznie cały zbombardowany i odnowiony i kilka cegiełek zostało zachowanych. Dzwony biją, bo jest równo 12 godzina.
A tu wojna.
Słuchajcie, ta ściana ciemna, ta strona została tylko zachowana w oryginale. Reszta to wszystko jest odbudowane.
Blisko do kampera.
Resztki muru zachowane.
To chyba z tego kościoła została prawdziwa cegła, wiesz? I to szkoła chyba była wtedy, wiesz? Jest narysowane. Stare, a tamto to wszystko mur.
I co, i szczęśliwi wtedy będziecie?
A przed nami znajduje się Miejskie Muzeum Sztuki Albertinum. Ten duży budynek to jest to Albertinum. Słuchajcie, kupiliśmy już te kebaby, wzięliśmy na wynos. Wielkie, z ekstra mięsem, takie normalny kosztowało 6 euro, z ekstra mięsem 7,50, ale no mega, jesteśmy głodni, także to ostatni nasz posiłek tutaj w Niemczech. Dla dzieci podjedziemy do McDonalda, bo oni chcieli burgery, ale gościu widzieliście, jak się uwijał, no tak szybko robił, sam był, no normalnie szok, podziw. Jesteśmy w McDonaldzie, ale jest mega, mega kolejka. Głodne dzieci czekają na odbiór zamówienia, <laughs> na wynos. <laughs>
Ściągnij sobie może rękawiczki.
Masz, Dorcia? Pokaż. Ale dzieci głodne.
Co?
Dzieciaczki głodne nasze.
Jak? No, zakładajcie czapeczki, idziemy.
Idziemy, jemy w kamperze. My kebaby, a dzieci cheeseburgery.
To tu.
To co, do kampera? Wika? Do kamperka?
To wychodź.
I już zbliżamy się do naszego kampera. Zobaczcie, stoją cztery. Naprawdę spokojny parking. Miejsca na pewno nie zabraknie, bo po drugiej stronie jest jeszcze ogromny parking. Tylko pamiętajcie, trzeba zakupić bilet w parkomacie. 6 euro za dobę. Bezpiecznie, cicho, tu nikt nie chodzi. Prawda, Dori?
Tak, Jarek.
<laughs>
Jesteśmy!
Zmęczeni?
I teraz słońce wychodzi, a my musimy wracać, nie Dorcia? Całe 8 dni jak byliśmy w ferie nie było słońca.
No pogoda była niefajna, nie trafiło nam się, ale wykorzystaliśmy, myślę, efektywnie i nam się bardzo podobało.
No.
Wam, bambiki?
Dokładnie. Fajne ferie, nie? I spójrzcie, jak dużo daje ta zewnętrzna mata. Dzięki tej macie nie paruje w ogóle szyba, nie skrapla się przednia szyba, a boczne, zobaczcie, całe się skraplają, mokre są od środka. Także, bo na bocznych były tylko maty wewnętrzne, a na przedniej była wewnętrzna i zewnętrzna. Zewnętrzna mata powoduje to, że nie skrapla się woda. Super sprawa. No i jeszcze bardzo ważna rzecz, z każdego wyjazdu musi być pamiątka w kamperze. Pokaż, jaką widokówkę kupiłeś, Marcel. Drezno. No piękny. I gdzie ją zamontujemy? Na naszej tablicy.
Gdzieś tam.
Na naszej tablicy, słuchajcie. Legolandy, nie Legolandy, Hel, Berlin, Świeradów Zdrój. Zobaczcie, Berlin, Kamperweek, no to chodź.
Kamper Week.
Może tutaj ją wsadzimy. O! Drezno. I jeszcze nasz miś. Wieszamy naszego misia z kolejnej wycieczki. A taką trytytką go przypniemy. Zaraz nadmiar utniemy. Wiem, że niektórzy piszecie, że mamy za dużo tych maskotek. Jak świry, ale nam się to podoba. Nie przeszkadza nam w jeździe.
No zobaczcie, jeszcze tutaj mamy już trzy miśki.
To jest miś z Drezna. To jest krecik z Pragi.
Pokaż jeszcze.
Smok wawelski z Krakowa. Z Międzygórza nietoperz.
Foczka z tego celu, tak.
Z Helu, tak? Foczka z Helu. Tutaj kolejny taki miś z Berlina. I taki miś z Rugi. Zobaczcie. Rugien. My się już żegnamy z wami.
Dziękujemy, że z nami byliście. Tak jak obiecywaliśmy, zwiedziliśmy 4 miasta. Wszędzie było inaczej, fajnie, super, jesteśmy mega zadowoleni. Prosimy Was o jakiekolwiek komentarze, co Wam się podobało, które miasto najbardziej, gdzie chcielibyście przyjechać.
Dokładnie. Jeśli podobał Wam się film, subskrybujcie i dajcie łapkę w górę.